Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Dzień dobry.
Przepraszam, pani.
Julia Price.
Chanel numer 5.
Ksiądz zna się na perfumach?
Musimy wiedzieć, kim pani jest naprawdę. Wielu ludzi uważało panią za psychopatkę, osobę zboczoną. Była pani sadystką. Przestraszyła się pani.
Ja czego?
Samej siebie.
Sadystka, zbrodniarka chce się nagle spotkać prywatnie z prymasem Polski. Ciekawe dlaczego, prawda?
No właśnie. Dlaczego? Chcesz wzbudzić litość?
Mnie nikt nie kochał. Zrozumiał ksiądz, dlaczego taka jestem.
Nie.
Pani się modli?
Nie można odrzucać tych, którzy nienawidzą Boga, bo oni go szukają.
Trzeba jednak założyć, że Bóg istnieje, tak?
Tak.
Ale Boga nie ma! Żeby się modlić, trzeba wierzyć.
Niekoniecznie. Ja na przykład się modlę.